Kolejne zadanie tekstowe. Kasia zsumowała pięć kolejnych liczb naturalnych i otrzymała wynik dwieście piętnaście. Ile wynosi suma cyfr najmniejszej z tych liczb? Czyli od czego musimy zacząć? Musimy sobie zapisać pięć kolejnych liczb naturalnych. Jeśli x będzie pierwszą liczbą, to jest pierwsza liczba, to musimy pamiętać, że każda kolejna będzie o jeden większa, czyli x plus jeden to będzie druga liczba. Oczywiście tu odnośnikami zrobię x plus o jeden znowu większa dwa, to będzie liczba trzecia. X plus o jeden większa, czyli plus trzy, to mamy liczbę czwartą. Piąta liczba będzie wyglądać x plus cztery, czyli o cztery większa od tej najmniejszej, a o jeden od kolejnej. I to jest piąta liczba. I teraz mamy sumowała, czyli musimy dodać te liczby, a zatem dodajemy pierwszą liczbę, dodać drugą, x plus jeden, dodać trzecią liczbę, x plus dwa, dodać czwartą liczbę, x plus trzy, dodać piątą liczbę, x plus cztery. Jak te wszystkie liczby Kasia dodała, to otrzymała, czyli piszę równa się, wynik dwieście piętnaście. No to teraz liczymy. jeden x, dwa, trzy, cztery, mam pięć x, dodać jeden dodać dwa to mamy trzy, dodać trzy to jest sześć, dodać cztery mamy dziesięć i to jest równe dwieście piętnaście. No to dziesiątkę muszę przerzucić na tą stronę, a zatem pięć x równa się dwieście piętnaście odjąć dziesięć, bo zmieniam znak na przeciwny. pięć x równa się dwieście pięć, podzielimy to na pięć, można w pamięci, dwieście na pięć to będzie czterdzieści i pięć na pięć jeden, a zatem x równa się czterdzieści jeden, czyli najmniejsza liczba byłaby czterdzieści jeden, ta druga byłaby czterdzieści dwa, czterdzieści trzy, czterdzieści cztery i ostatnia liczba czterdzieści pięć. Wypisałam wszystkie, choć pytanie było inne. Ile wynosi suma cyfr najmniejszej z tych liczb? To suma cyfr, co trzeba zrobić? cztery dodać pięć i odpowiedź, cztery dodać jeden będzie pięć. Odpowiedź będzie, że suma cyfr liczby czterdzieści jeden wynosi po prostu pięć. Dodajemy cztery dodać jeden jest pięć.